They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and forty, life's a wreck.
Cześć, siemanko, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj mamy dla Was ekspresową recenzję produktu od firmy Łupu. Jest to mianowicie model Seal, także bez zbędnego gadania w ten piątek, piąteczek, piątunio, przez wszystkich uwielbiamy. Chcielibyśmy Wam zaprezentować właśnie ten oto model. Także tak się prezentuje pudełeczko. Ja sobie pozwoliłem już to wyciągnąć zawczasu, żeby się na linii internetów z tym nie babrać. Także tak to się wszystko prezentuje. Z tyłu wszystkie specyfikacje o produkcie, ostrzeżenia, o informacje o producencie oraz wszystkie rzeczy, które znajdziemy w pudełeczku, czyli nasze urządzenie, grzałkę, atomizer pod dwumililitrowy, następną grzałeczkę U S B typu C, która służy do ładowania naszego urządzenia oraz instrukcję obsługi, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Otworzymy właśnie pudełko, także instrukcja obsługi, dwie grzałeczki wymienne, jedna jest o oporności jeden przecinek dwa ohma, druga zero przecinek osiem ohma, także każdy znajdzie coś dla siebie. Wymienną zaślepkę, cyk, jeżeli ktoś by sobie chciał dać większy cartridge, bez problemu może to zrobić. I oczywiście wcześniej wspomniany kabelek, który służy do ładowania. Także przejdźmy do naszego urządzenia. Jest on ogumowany, co zapewnia nam ochronę przed zachlapaniami i zalaniami. Jak deklaruje producent, jest to I P sześćdziesiąt sześć, także jak najbardziej spoko. Eee, zasilanko, w sensie nasz podmot, pod, yy, generuje pojemność baterii tysiąc dwieście miliamperogodzin i maksymalną moc czterdzieści watów. Z tyłu natomiast mamy regulację przepływu powietrza, więc bardzo fajnie to zrobili. Na tych kropeczkach to się odbywa. Jest ta gumka, która chroni nas przed stłuczeniem naszego kartridża, także jak najbardziej spoko. Kartridż po prostu jest na magnesikach, więc po prostu wyciągamy pod uszczeleczką, zalewamy do środka, wciskamy grzałeczkę. Są to standardowe grzałki P M P, yy, więc po prostu działają one na wcisk. Co do samego zasilania, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięcioklikiem włączamy i wyłączamy nasze urządzenie. Standardowo wita nas ekran powitalny z napisem Seal. Tak się prezentuje nasze menu. Stan naładowania baterii w wersji graficznej, zadana moc, czyli nasze waty, oporność grzałeczki na samym dole zaciągnięcia. Wielu ustawień tutaj nie ma. Fire button i minus, po prostu blokujemy nasze urządzenie. Pojawia nam się kłódka na ekranie. Analogicznie robimy adblocka, fire button I przycisk na dole, czyli nas, nasz minus, czyści nam nasze buszki, więc możemy sobie wyczy-, wyczyścić. Plus i minus niestety nie robi nic, tak jak możecie zauważyć, więc to jest tyle z ustawień. Pod tą zaślepeczką znajduje się port ładowania yy, typu C, tak jak nasz kabelek. Ja sobie pomogę pensetą, żeby Wam ładnie to zademonstrować. Tutaj mamy port ładowania typu C. Fajnie, że jest to zaślepione właśnie przed tymi zachlapaniami, więc jak najbardziej bardzo fajny sprzęcik. Pozwoliłem sobie z niego korzystać pewien okres. Jak najbardziej bardzo fajną robotę robi, jeżeli ktoś lubi sobie palić M T L. Ja, jak wiecie ze wszystkich recenzji, szanuję sobie bardzo M T L, jestem zakochany w podach bądź w podmodach, które oferują taką możliwość, mianowicie ten. Zmniejszamy sobie przepływ powietrza bardzo na ten restrykcyjny i sobie wapujemy M T L dwanaście osiemnaście miligramów, ewentualnie sól nikotynową, więc jak najbardziej spoko. Fajny, mały, poręczny sprzęcik, mieści się w dłoni, tak jak możecie zauważyć, długi ustnik, także nic na pewno nam nie będzie chlapać i nie chlapało, jak użytkowałem sobie ten sprzęt, więc jak najbardziej spoko. Fajny, ogumowany, ta fakturka, jak możecie zauważyć, jest taka ponacinana, tutaj mamy napis łupu, więc jak najbardziej fajnie to przemyśleli. Wszystko fajnie tutaj ze sobą współgra, fajny, mały, poręczny sprzęcik, więc jeżeli szukacie czegoś M T L, jest to jak najbardziej spoko wybór, godny polecenia sprzęcik, tym bardziej, że również jest wodoodporny, więc jak najbardziej duży, duży plus. Jeżeli Wam się podobało, zostawiajcie oczywiście łapki do góry, jeżeli Wam się nie podobało, również zostawiajcie łapki do góry standardowo. Zapraszamy na nasze social media, Facebook, Instagram, Snapchat. Każdy sklep posiada swój fanpage, gdzie dowiecie się o nowościach jako pierwsi, yy, promocjach, nowościach, o wszelakich różnych rzeczach, więc zapraszamy Was serdecznie. Instagram, Snapchat stoi dla Was otworem. Yy, również wszystkie nowości pojawiają się tam, także zapraszamy serdecznie. Widzimy się w przyszły piątek. Siemanko.